Witam Was bardzo serdecznie na tym kanale i na samym początku chciałam powiedzieć, że od tej pory będziecie raczej widywać tutaj moją twarz i tylko moją twarz, ale mam nadzieję, że to nie zniechęci Was do oglądania właśnie filmów i że pomimo tego zostaniecie, zasubskrybujecie i że będzie Wam po prostu, że będą Wam po prostu moje filmy w jakiś sposób umilać wasze życie. Ja przychodzę z bookhaulem. Przychodzę z bookhaulem dlatego, że trochę się tych książek uzbierało w moim życiu przez ostatnie, nie wiem, tygodnie, miesiące. No i stwierdziłam, że wypadałoby sobie <laughs> jakoś z tym poradzić i podzielić się tym, co ostatnio kupiłam. Mam tutaj taki stosik, właściwie tutaj, wiecie, kończy się tak <laughs> delikatnie poniżej kadru, zaczyna na podłodze, więc możecie sobie wyobrazić, że tych książek trochę tutaj jest. No i myślę, że nie będziemy dłużej przedłużać i przejdę od razu do pokazywania książek. Na początek mamy tutaj Alicję w Krainie Czarów, którą dostałam od <laughs> Bartka, którego bardzo pozdrawiam. I ona jest przepiękna. Ona jest tak ślicznie wydana, ma przepiękną wklejkę, plus przy każdym rozdziale też właśnie mamy taką ala wklejkę. Jest też tutaj dużo pięknych ilustracji, niektóre nawet w kolorze. Zaraz znajdę jakąś ilustrację w kolorze. O, na przykład tutaj. No, przyznacie, że ta ilustracja jest przepiękna. No i co? Ja generalnie, jeśli chodzi o klasyki, i to będzie widoczne w tym book haulu, raczej nie jest tak, że mam ochotę przeczytać jakiś klasyk, tylko bardziej jest tak, że znajduję piękne wydanie i stwierdzam, że to jest po prostu znak i ja powinnam tę książkę przeczytać. <laughs> Także dlatego właśnie ta Alicja jest w moich rękach, dlatego właśnie chciałam ją mieć, ponieważ jest pięknie wydana. Podobnie zresztą jest z kolejnym klasykiem, jest to Portret Doriana Greya w oryginale. Ta książka kosztowała mnie całe 17 zł, a to wydanie właśnie bardzo mnie zaintrygowało. Uważam, że jest bardzo ładne. No i dlatego właśnie się na nią zdecydowałam, bo nie dość, że tania, pięknie wydana, jakby czego chcieć więcej. Tutaj znowu mam książkę, którą kupiłam ze względu na wydanie, ale tutaj już z zupełnie innej strony. Mamy tutaj stare wydanie Kinga. Jest to Miasteczko Salem, które przyznam szczerze, nie mam pojęcia, o czym jest, ale no, tak jak mówię, wzięłam ze względu na wydanie i na cenę, bo ta książka właściwie kosztowała mnie kilka, kilka złotych, a te holograficzne litery tutaj to jest, uważam, hit. To jest po prostu To jest piękne po prostu, <laughs> więc dlatego ją wzięłam. Ja się z Kingiem nie lubię do końca. Czytałam jego Wielki Marsz i nie podobała mi się ta książka, ale wiem, że to jest jedna z gorszych książek Kinga, dlatego stwierdziłam, że daję mu jeszcze szansę, bo on jednak dużo napisał, a jest kilka takich jego książek, które mnie właśnie interesuje i które chciałabym poznać i jeszcze się przekonać, czy to faktycznie była jednorazowa wtopa, czy ten autor po prostu nie jest dla mnie. Dalej mamy książkę, którą już zdążyłam przeczytać. Jest to Bliżej już się nie da Moniki Steinholm. To jest romans młodzieżowy. Jest to część tęczowej serii wydawnictwa Dziwny Pomysł. To jest seria, która nie jest ze sobą połączona fabularnie. Te książki są połączone tym, że są to książki właśnie o bohaterach LGBT. Autorów z różnych takich krajów mniej typowych dla Polski, z krajów, z których mniej się tłumaczy po prostu na polski. To jest na przykład książka norweska, jest tam też książka grenlandzka. I mnie po prostu ta seria bardzo interesuje i ja wiem, że resztę tych książek również przeczytam, że będę po prostu kontynuowała tę serię też dlatego, że ta książka mi się bardzo podobała. To było po prostu jakby idealne dla mnie. Książka idealnie, która trafiła po prostu w moje gusta. Dalej mamy książki Katarzyny Bereniki Miszczuk, właściwie całą serię, mamy Wilka i Wilczycę. Są to książki, które kupiłam dlatego, że ja <laughs> lubię wilkołaki i stwierdziłam, że po prostu chciałabym przeczytać coś o wilkołakach. No a że oprócz tego chciałabym zacząć właśnie czytać Katarzynę Berenikę Miszczuk i jestem ciekawa tego, jak ona w ogóle pisze, no to stwierdziłam, że będzie to dobry punkt wyjścia i połączenie tych dwóch moich obecnych pomysłów. Dobrze, dalej mamy Apeirogon Columa McCanna i to jest książka, która opowiada o Izraelicie i o Palestyńczyku, których łączy śmierć ich dzieci. I no, zainteresowałam się nią, ponieważ wpisuje się to gdzieś tam w moje zainteresowania. I co ciekawe, to ta książka jest pisana w takich paragrafach, które niekiedy one zajmują tutaj, wiecie, linijkę, zwykle mniej niż stronę. I no nie czytałam jeszcze takiej książki tak napisanej, więc nie wiem, jak to wypadnie. Jestem ciekawa i zobaczymy. Dalej mamy książkę, z którą <laughs> jestem bardzo, bardzo do tyłu. Jest to Mroczniejszy odcień magii V.E. Schwab. I Co mogę powiedzieć? Kupiłam ją dlatego, że dorwałam ją na promocji, a wydaje mi się, że ona się wpisuje jednak gdzieś tam w moje preferencje, jeśli chodzi o książki, to stwierdzam, że może mi się podobać. Wiem o niej tylko tyle, że są tutaj 4 Londyny, czyli chyba jakieś 4 po prostu alternatywne rzeczywistości, ale to tyle, <laughs> to tyle, co o niej wiem i po prostu przekonamy się, czy mi się spodoba. Kolejną książkę kupiłam ze względu na to, że przetłumaczyła ją <laughs> moja pani profesor i to mnie właśnie zainteresowało, a oprócz tego jest to finalista Bookera plus zdobywca International Prize for Arabic Fiction, a to są bardzo prestiżowe nagrody, dlatego nie może być tak, że ta książka będzie zła. Frankenstein w Bagdadzie, bo chyba nawet jeszcze tytułu nie powiedziałam. Nie mam pojęcia, o czym jest ta książka, ale tak jak mówię, ostatnio też czytałam dużo właśnie o tej nagrodzie, nagrodzie dla fikcji arabskiej i zainteresowała mnie właśnie ta książka z tego powodu, że ona tą nagrodę zdobyła i z tego powodu, że po prostu znam osobę, która ją tłumaczy. Kupiłam jeszcze Złodzieja dusz. Złodzieja dusz Anety Jadowskiej. I tutaj historia jest taka, że na targach książki w Krakowie miałam przyjemność uczestniczyć w wykładzie, po prostu <laughs> był tam wywiad z Anetą Jadowską i ja nigdy wcześniej żadnej Anety Jadowskiej nie czytałam, ale po prostu ona mnie tak zaintrygowała sobą, że stwierdziłam, że muszę sprawdzić, jak ta kobieta pisze. I jestem właśnie już po pierwszej części jej cyklu, tego najsłynniejszego właśnie o Thornversie, nie o Thornversie, <laughs> tego cyklu, który nazywa się Thornverse. No i przyznam, że nie zachwyciła mnie ta książka, ale na pewno interesuje mnie całe to uniwersum i na pewno będę kontynuować, dlatego że ja bardzo lubię, jak właśnie książki, różne serie gdzieś tam się między sobą mieszają. Jest duża seria z kilkoma podseriami, też filmy Marvela tak działają i no po prostu lubię takie książki czytać i no i dlatego będę kontynuować, pomimo tego, że gdzieś tam ten Złodziej dusz nie do końca do mnie trafił. Kolejną książkę kupiłam ze względu na to, że dzieje się tu, gdzie właśnie się znajduję, czyli na Podgórzu w Krakowie, ale z naszymi umarłymi. I to jest książka o fabule niezwykle intrygującej. Mam nadzieję, że tutaj czegoś nie mieszam.
Bo jest to książka o zombie, z tym, że w momencie, gdy zostaniemy ugryzieni przez zombie, stajemy się Polakami. No, musicie przyznać, że brzmi to niezwykle intrygująco i jestem bardzo ciekawa, co z tego wyniknie, ale zobaczymy. I tutaj zaczynają się książki z Winidia, bo popełniłam dosyć spore zamówienie właśnie od nich na targach książki, które się niedawno odbyły. Zamówiłam Królestwo Miedzi. Królestwo Miedzi, czyli drugi tom Miasta Mosiądzu, które mi się bardzo podobało. Dlatego właśnie wiem, że będę sięgała po drugi tom i od razu jak tylko skończyłam pierwszy, to sobie go zamówiłam, żeby już po prostu go mieć i móc go czytać, kiedy tylko najdzie mi na to ochota. No tutaj o fabule nie będę Wam mówiła, dlatego że jest drugi tom. A Miasto Mosiądzu to jest, ta seria to jest po prostu fantastyka inspirowana światem arabskim. Dobrze, dalej mamy Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Jeśli chodzi o tą książkę, to ona po prostu wydaje mi się, że mi się spodoba. Takie mam po prostu przeczucie, jeśli chodzi o tą książkę i no i co? Prawda jest taka, że niewiele o niej wiem, nie wiem do końca, o czym ona jest. Wiem, że mamy tutaj romans właśnie między dwoma chłopakami. No i to tyle, co o niej wiem. Po prostu jak przeczytam, to się przekonam, czy faktycznie miałam rację i czy ta książka będzie mi się podobać. Później mamy książkę, którą już przeczytałam. Jest to Potwór Waltera Deana Myersa. Jest to książka, która jest napisana w dosyć ciekawy sposób, bo jest napisana scenariuszem, w formie scenariusza, plus ten scenariusz jest przeplatany wpisami z dziennika właśnie głównego bohatera i ten scenariusz również jest jakby z perspektywy głównego bohatera. Ten oto główny bohater jest to czarnoskóry chłopak, który został oskarżony o morderstwo. I co jest w tej książce intrygujące, to to, że nie mamy tutaj bezstronnego narratora, więc tak naprawdę nie możemy być pewni, czy historie nam opowiadane jakby są prawdą. Nie możemy być pewni, czy jeśli na przykład dany bohater mówi, że on jest winny, czy nie jest winny, nie możemy wiedzieć, czy to jest prawda. Więc na pewno jest to książka ciekawa, bo nie wiem, czy już to powiedziałam, ale ja ją <laughs> skończyłam kilka dni temu. Na pewno jest to książka ciekawa i moje po prostu <laughs> pierwsza myśl o niej jest taka, że nie wiem, co o niej myśleć. Bo z jednej strony jest bardzo intrygująca, a z drugiej Jakoś mnie tak bardzo nie zachwyciła, więc szczerze po prostu nie wiem, co o niej myśleć. I kolejna książka z tego zamówienia to książka Adama Silvery, czyli Zostawiłeś mi tylko przeszłość. Jeśli nie wiecie, to ja jestem bardzo dużą fanką Adama Silvery i właśnie dlatego zakupiłam jego kolejną książkę, znaczy nie jest jego kolejna książka, kolejna, której nie czytałam. I wydaje mi się, że to jest książka gdzieś tam z motywem śmierci, że bodajże jeden z bohaterów tutaj romansu, który się odbywa, już nie żyje, ale nie jestem pewna, <laughs> bo tak jak mówię, ja nie lubię wiedzieć dużo o książkach, zanim ich nie przeczytam, więc no myślę, że nagrywanie book hauli to świetna fucha dla mnie, <laughs> bo mogę wam tylko tę książkę pokazać i powiedzieć, niewiele o niej wiem, ale mnie intryguje. I już dwie ostatnie książki z tego zamówienia. Mamy tutaj Wszystkie kolory moich wspomnień. To jest książka, też młodzieżówka, w której mamy elementy realizmu magicznego, bo matka głównej bohaterki umiera i ona objawia się tej głównej bohaterce jako ptak. I kolejną książką z tego zamówienia jest Więcej serca niż rozumu Klaudii Bianek. Tutaj możecie zobaczyć zakładkę, dlatego że jestem na 50. stronie i na razie trochę się nie dogadujemy z tą książką. No, co mogę powiedzieć? Nie jest to mój ulubieniec na razie, ale zobaczymy. Jakby ja daję szansę, jeszcze tej książki nie skreślam. Skoro ją mam, no to już ją przeczytam i dokończę. Ale tak jak mówię, na razie wydaje mi się, że to nie jest do końca dla mnie książka. No i skusiłam się jeszcze na nowe wydanie roku 1984. No i tutaj mój powód był taki, że jest to klasyk, który warto znać, a ja go nie znam. Więc stwierdziłam, że muszę to nadrobić, a że to nowe wydanie mi się bardzo podoba, bo ono z tyłu jest takie błękitne, no to co? No to je wzięłam po prostu. Wzięłam je i planuję przeczytać i zobaczymy, jaka będzie moja opinia na temat tej książki. I na zakończenie zostawiłam sobie te dwa wielkie klocki, czyli co? Czyli Płonący Buk i Republika Smoka. Są to dwa kolejne tomy Wojny Makowej. Ja Wojnę Makową czytałam w wakacje i całkiem mi się podobała. Nie był to jakiś mój super ulubieniec, ale chcę kontynuować tę serię, dlatego właśnie zakupiłam oba tomy bardzo ogromne i grube.
No ale to jest seria, na którą trzeba mieć trochę jednak czasu i siły <laughs> umysłowej, bo no, trzeba się po prostu skupić, żeby ją czytać. I też nie jest to taka książka do podczytywania, tylko raczej wciągająca, więc no wydaje mi się, że moment, w którym mam dosyć sporo nauki, nie jest najlepszy na to, żeby ją zaczynać, ale na pewno gdzieś w przyszłości, mam nadzieję, że najbliższej, się za nie zabiorę. Dobrze, więc to tyle, jeśli chodzi o ten book haul. Mam nadzieję, że Wam się on podobał, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i możecie napisać mi w komentarzu, jakie Wy ostatnio kupiliście książki, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!